Historia lokalna jest zapisywana przez mieszkańców do dnia dzisiejszego. Na przestrzeni wieków mamy działalność książąt żagańskich. Jest też również ta historia nieopublikowana, która nie ujrzała światła dziennego. Jest to ta czarna historia, ciemna, która wzbudza kontrowersje, wzbudza większe zainteresowanie. Dzisiejszy odcinek poświęcę tej historii współczesnej, związanej z odbudową barokowego pałacu Żagańskiego Wawelu. Też tak to określiłem potocznie, gdyż kubatura tego obiektu jest większa od Zamku Królewskiego na Wawelu w Krakowie. A inspiracją do tego materiału jest obszerny artykuł na temat pana Adama Stawczyka w Zeszytach Żagańskich w 2015 roku autorstwa pani Wandy Winczaruk. Pałac Żagański po II wojnie światowej jako jeden z nielicznych zabytków Dolnego Śląska przetrwał działania wojenne. W wyniku dużej rotacji Armii Czerwonej i repatriantów przez pierwsze 5 lat powojennych obiekt ten zostaje mocno zdewastowany i zdegradowany. Pod koniec 1945 roku pierwszy polski burmistrz Franciszek Walter podejmuje trud zabezpieczenia zabytku przed wtargnięciem osób trzecich. Powiatowa Rada Narodowa w 1947 roku podejmuje korespondencję z Ministerstwem Kultury i Sztuki z zapytaniem, czy wesprą finansowo prace zabezpieczające. W 1948 roku ta rezydencja barokowa zostaje wpisana do rejestru zabytków. W 1950 roku następuje reforma administracyjna państwa. Tworzy się województwo zielonogórskie. W 1951 roku do Urzędu Miasta i Starostwa Powiatowego w Żaganiu spływa informacja na piśmie ze strony Ministra Kultury i Sztuki, iż Skarb Państwa nie ma środków na prace zabezpieczające. A co najważniejsze, jest przekazywana informacja, iż nie jest jeszcze uregulowana sprawa własności. W 1956 roku upada stalinizm.
Jednak w tym czasie nie była to dobra odwilż dla żagańskiej rezydencji, gdyż jeden z prozaików, poetów, publicystów Bohdan Drozdowski na łamach czasopisma Literackie Życie opublikował złe stanowisko, negujące stanowisko historyczne Pałacu Talleyrandów.
To germańskie ponure gmaszysko, które jeżeli jest jakimś zabytkiem, to tylko pruskiego junkierstwa, przedstawia już dziś wartość cegły rozbiórkowej.
Z tego tytułu ośrodki akademickie z Krakowa i z Wrocławia wystosowały odpowiednią treść pochlebiającą historię rezydencji książęcej w Żaganiu. Józef Lepiarczyk, pierwszy powojenny konserwator miejski w Krakowie, również wyrażał się pozytywnie. Mieczysław Zlat z Wrocławia napisał obszerny list otwarty do redakcji, który został opublikowany w kolejnych numerach.
Żagański Pałac to rzadki przykład późnorenesansowej rezydencji europejskiej klasy, dzieło włoskiego architekta, wzniesiony dla czeskiej arystokracji. Później należy do księcia kurlandzkiego, ostatniego lennika Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Następnie do francuskich książąt goszczących naszych Radziwiłłów. Był to obiekt, z którymi Prusacy związali byli w stopniu najmniejszym. Jeden z najcenniejszych obiektów architektury na zachodzie Polski został zniszczony w wyniku braku opieki ze strony władzy terenowej, a nawet za ich przyzwoleniem. Na utrzymanie Pałacu Żagańskiego w stanie używalności nie trzeba było milionów ani tysięcy z budżetu miasta. Wystarczyła kłódka za 50 zł założona w odpowiednim czasie.
5 kwietnia 1957 roku Starostwo Powiatowe w Żaganiu w skrzydle środkowym uruchamia Powiatowy Dom Kultury pod kierownictwem Lechosławy Ostrowskiej. W tym samym czasie wojewódzki konserwator Zielonej Góry Klemens Felchnerowski podejmuje korespondencję z generalnym konserwatorem zabytków, aby stworzyć komisję, która będzie weryfikować dokumentację odbudowy żagańskiej rezydencji. Stworzono siedmioosobową komisję, która składała się z najlepszych architektów i konserwatorów z Warszawy, która wcześniej odbudowywała całą Starówkę warszawską po II wojnie światowej.
W 1958 roku w Starostwie Powiatowym powołano Komitet Odbudowy Pałacu Książęcego. W pierwszych latach funkcjonowania komitetu zebrano ponad 1 000 000 złotych na prace zabezpieczające. W 1974 roku powołano Społeczną Radę Odbudowy Żagańskiego Pałacu. W wyniku działań zmian administracyjnych samorządu terytorialnego w 1975 roku nastąpiła zlikwidacja Urzędu Starostw Powiatowych. Dlatego też 11 grudnia 1974 roku naczelnik Powiatowej Rady Narodowej powołuje Żagański Pałac Kultury, który miał przejąć inicjatywę inwestorską remontu Pałacu Książęcego, która była wcześniej realizowana przez, czy nadzorowana przez naczelnika Wydziału Kultury Mariana Pfeiffera. Z dniem 1 stycznia 1975 roku dyrektorem Żagańskiego Pałacu Kultury zostaje Adam Stawczyk, mieszkaniec Lubska, wychowanek domu dziecka. Jego zastępcą zostaje Marian Pfeiffer, były naczelnik Wydziału Kultury w Starostwie Powiatowym. W 1977 roku nastąpiły faktyczne prace remontowe, które trwały do 1983 roku. W 1979 przyjeżdża komisja konserwatorska z Urzędu Ochrony Zabytków Zielonej Góry, która przeprowadza wizję lokalną wnętrz i komnat Pałacu Książęcego. Stwierdza szereg zaniedbań, które zostały dokonane pod nadzorem decydentów Żagańskiego Pałacu Kultury.
Protokół z dnia 8 stycznia 1979 roku. Stwierdzono, że prace budowlane i aranżacyjne prowadzone są przez Pracownię Konserwacji Zabytków, Brygadę Żagańskiego Pałacu Kultury oraz ich wykonawców. Szereg robót wykonanych zostało wadliwie, niezgodnie z opracowaniami projektowymi wnętrz lub bez projektów zmian, bez nadzoru autorskiego. Niweczą w znacznym stopniu wysiłki zmierzające do odbudowy i adaptacji pałacu według obowiązujących zasad konserwatorskich. Naruszają równocześnie prawa autorskie.
W uzupełnieniu tego stanowiska konserwatorskiego przytoczę trzy fakty związane z kapitalnym remontem. Pierwszy z nich dotyczy rozbiórki zabytkowych pieców kaflowych. Dzięki zachowanym fotografiom z lat 60., 70.
Możemy potwierdzić, iż dyrekcja Żagańskiego Pałacu Kultury podjęła decyzję o dewastacji pieców zabytkowych, które znajdowały się w sali balkonowej na piętrze w skrzydle środkowym, jak również między innymi w sali Stendhala i sąsiednim pomieszczeniu. Również jest też interesujący temat z tapetami materiałowymi, które zostały sprowadzone do Żagania w 1976 roku. Według zaleceń historyka sztuki Renaty Linette z Państwowej Pracowni Konserwacji Zabytków z Poznania, która stworzyła obszerną dokumentację aranżacji wnętrz komnat, które miały odwzorować historyczne pomieszczenia. Do Żagania trafiły najlepsze tapety materiałowe z manufaktury z Harens pod Brukseli, fabryka, która została utworzona w drugiej połowie XIX wieku. Po II wojnie światowej firma ta wysyłała swoje towary do Japonii, Francji, Niemiec, Włoch. Jedna z rewizji Urzędu Wojewódzkiego 19 czerwca 1983 roku stwierdza fakt okoliczności zaginięcia 16 rolek tapet materiałowych z magazynu z Pałacu Żagańskiego, co też potwierdza pewne przypuszczenia historyków, iż trzy pomieszczenia na piętrze nie mają na wyposażeniu czy w aranżacji wnętrz tapet materiałowych. Jest to dzisiaj sala Wallensteina, sala familijna i sala lustrzana, która zmieniła funkcję na salę do tańca towarzyskiego. Również przykrą sytuacją zostało to, że dawna kaplica neogotycka pałacowa o wyznaniu katolickim została zamieniona na toalety męskie szatni sali kryształowej. Większym tutaj przypuszczeniem jest to, że dyrektor Żagańskiego Pałacu Kultury Adam Stawczyk wielokrotnie wyrażał swoją opinię publicznie, iż jest ateistą. W tej kwestii nie mam żadnego komentarza.
Przez ostatnie 3 lata 1981-1983 przeprowadzono szereg kontroli. Między innymi pierwsza kontrola odbyła się w 1981 roku przez Wydział Finansowy Urzędu Wojewódzkiego w Zielonej Górze na zlecenie Milicji Obywatelskiej, która stwierdziła szereg zaniedbań. Rewizja ta odbyła się 17 marca 1981 roku, która wykazała, iż środki przeznaczone na kapitalny remont Pałacu Książęcego w Żaganiu zostały przekazane czy wykorzystane na bieżące funkcjonowanie Żagańskiego Pałacu Kultury. Ten wykaz finansowy zostaje przeze mnie zaprezentowany w formie slajdu. W ostatnim okresie rewizji kontrolnych wkroczyła do Urzędu Miasta Żagania Najwyższa Izba Kontroli, która przeprowadzała kontrolę w zakresie zarządzania Żagańskim Pałacem Kultury. Odbyło się to w pierwszym kwartale 1984 roku. Spośród kilkunastu punktów, które były zawarte, znalazłem jeden bardzo interesujący punkt dotyczący zakupu mebli zabytkowych do wnętrz Żagańskiego Pałacu Kultury. Komisja kontrolna stwierdziła, iż w 1983 roku z budżetu przeznaczonego na kapitalny remont zabytku Żagański Pałac Kultury zakupił zabytkowe meble z desy na kwotę 830 tysięcy ówczesnych złotych. Według zawartych dokumentów kontrolnych Wydziału Urzędu Wojewódzkiego i Najwyższej Izby Kontroli podsumowałem, iż od 1978 do 1983 roku decydenci Żagańskiego Pałacu Kultury wydali ponad 2 700 000 złotych na zakup zabytkowych mebli ze środków, które były przeznaczone na kapitalny remont. Protokół Najwyższej Izby Kontroli podpisał dyrektor oddziału zielonogórskiego Bolesław Konieczny.
Wśród wielu kontrowersyjnych sytuacji jest jeszcze jeden temat do rozstrzygnięcia. Czy Pałac Książęcy w Żaganiu był klasy zerowej? Taka jest opinia wśród mieszkańców Żagania. Wieloletnie kwerenda w Archiwum Państwowym, Urzędzie Ochrony Zabytków, Archiwum Akt Nowych i Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego nie potwierdza o tym fakcie, gdyż nie znaleziono oficjalnego dokumentu w tej sprawie. Wiem na pewno jedno, iż klasyfikacja ta funkcjonowała od 1961 roku do 1973. Była w gestii Zarządu Muzealnictwa i Ochrony Zabytków przy Ministerstwie Kultury i Sztuki. W opracowaniu pokonserwatorskim remontu pałacu pani Ewa Lukas-Janowska wymienia datę 27 czerwca 1972 rok jako data wpisu pałacu na listę zabytków zero. Jakie to miało przełożenie finansowe? Żadne, gdyż klasyfikacja ta jeszcze funkcjonowała zabytków przez 5 miesięcy. Tylko więc dlaczego władze komunistyczne i decydenci Żagańskiego Pałacu Kultury do końca lat 80. posługiwali się sloganem jako zabytek klasy zerowej na łamach prasy lokalnej i opinii publicznej? Śmiem twierdzić dzisiaj na pewno, że to była propaganda władzy komunistycznej i decydentów Żagańskiego Pałacu Kultury. Podsumowując ten dzisiejszy odcinek, mamy pewność, iż od 1958 do 1979 roku z budżetu państwa przeznaczono na kapitalny remont pałacu w Żaganiu ponad 43 miliony ówczesnych złotych. Była to największa inwestycja miasta Żagania po 1945 roku, co też potwierdza fakt, iż władze komunistyczne na szczeblu powiatowym i miejskim nie wyraziły chęci na odbudowę rezydencji Talleyrandów na poziomie europejskim. Późną jesienią 1983 roku wnętrza Żagańskiego Pałacu Kultury zostały udostępnione dla mieszkańców Żagania. Ówczesny naczelnik miasta Wiesław Jurga, nauczyciel, został zniesiony ze stanowiska i otrzymał pracę w Urzędzie Wojewódzkim w Zielonej Górze. I w tym miejscu warto przytoczyć znamienne słowa historyka sztuki Mariana Kucnera z 1958 roku, które są nadal aktualne w XXI wieku.
Można stwierdzić z całą pewnością, że budowa rozpoczęta w latach 1628-1634 stanowi obiekt o wyjątkowej klasie artystycznej w ogólnym spisie architektury śląskiej. Dziś obiekt po wielu różnych wypadkach dziejowych przechodzi na własność Polskiego Ośrodka Kultury. Jest to wielce wymowny fakt, ale który także w samej konsekwencji zmusza do pewnej postawy. Jesteśmy zobowiązani do kontynuowania pewnych tradycji. Musimy dbać także o sam obiekt. W obecnym stanie zabytek decydują zniszczenie jego w latach 1948-1956. Rozdrabnianie całej przestrzeni pałacu między kilku użytkowników, obecnie sugerowanych, grozi zawsze istnieniem większej ilości trudności. Powstaje sytuacja indywidualnej adaptacji poszczególnych części pałacu przez poszczególne instytucje. Powiększa się w ten sposób ilość koniecznych przebudów i stwarza się pewną degradację.